Widziałem, że urwało teraz, dopiero zauważyłem, że urwało i nie słyszeliście mnie. A więc usiądź wygodnie, bardzo wygodnie. Jak najwygodniej potrafisz. Relaks. Pełny relaks i rozluźnienie. Wspaniale. Poczuj się zrelaksowany i rozluźniony. Poczuj, jak twoje ciało jest rozluźnione i zrelaksowane. Weź jeszcze jeden głęboki wdech nosem. Przytrzymaj. Przytrzymaj jak najdłużej potrafisz. A teraz delikatnie wypuść ustami. Relaks. Całkowite rozluźnienie. Już za chwilę, za chwilę będziesz gotowy do podróży, do miejsca, które sam sobie określisz, gdzie spotkać chcesz się ze wszystkimi, którymi łączy cię wielka więź i miłość. I tak jak mówiłem wcześniej, niezależnie od tego, czy ta osoba żyje w świecie fizycznym, czy też nie.
Weź jeszcze jeden głęboki wdech nosem. Przytrzymaj. Przytrzymaj jak najdłużej potrafisz. A teraz delikatny wydech ustami. Za moment ja kliknę palcami, a ty znajdziesz się w miejscu, które sam wybierzesz już teraz. Gdzie chcesz spotkać się z tymi twoimi wspaniałymi ludźmi, przyjaciółmi. Nie ma znaczenia, czy to będzie twoja mama, czy to będzie babcia, która już nie żyje, czy prababcia, czy będą to twoje dzieci. To nie ma znaczenia. Za chwilę znajdziesz się w miejscu właśnie, w którym będziesz miał tą szansę. Oni zaczną przybywać jeden za drugim. I zobaczysz, że ten twój wybrany, wspaniały początek twojej podróży jest niesamowity. No więc jeszcze raz, gdy kliknę palcami, znajdziesz się w tym miejscu wybranym przez siebie. Jesteś już w tym miejscu. W miejscu, do którego zaraz wszyscy, tych, których wybrałeś, do tego spotkania przybędą.
Zwróć uwagę, że gdy będą przybywali, przybędą ze szczęśliwą miną, radością, radością, którą poczujesz od nich na odległość. A szczególnie tych, których zaprosiłeś, których już nie ma między nami fizycznie. Oni będą jeszcze bardziej szczęśliwi, że pamiętałeś o nich. Zwróć uwagę na ich twarze, na ich gesty, na ich ruchy. I zachowaj to mocno w pamięci. Poczuj, jak powoli przybywają. Dlatego teraz pozostawię cię chwilę samym, abyś mógł z nimi porozmawiać, przywitać się z radością. A później poprowadzę cię dalej w tej podróży.
Myślę, że wszyscy, z którymi pragnąłeś się spotkać podczas tej podróży, już są na miejscu, już są przy Tobie. Teraz chciałbym, żebyś wykreował stół z wszystkimi potrawami i napojami, jakie tradycyjnie u Ciebie w domu przyrządzano na tę Wigilię, na ten jeden dzień w tym jednym całym roku. Wykreuj to wszystko. Jeżeli już ten stół masz, wypełń jego tym wszystkim, o czym mówiłem wcześniej. Jeżeli tego już dokonałeś, zaproś wszystkich do stołu, do wspólnego posiłku. Proszę Cię, obserwuj ich wszystkich. Obserwuj ich twarze, ich ruchy, ich gesty. I zachowaj to wszystko w swoim sercu na później.
Popatrz, ile radości im dałeś. Przez to, że zaprosiłeś ich, przez to, że dałeś im tą szansę bycia z Tobą razem. Chociaż w tym jednym dniu roku. A teraz, kiedy już tak wszyscy jesteście razem przy tym stole i spożywacie wspólny posiłek, poproszę Cię, abyś poczuł, jak Twoje serce otwiera się i wypływa z niego bezwarunkowa miłość do tych wszystkich osób, nie tylko tych przy stole, ale do tych na całym świecie. I poczuj, jak energia miłości wypływa z Twojego serca i ogarnia wszystkich. Poczuj to wszystko. Popatrz na reakcję wszystkich. Zauważ, że w tym momencie oni zrobili dokładnie to samo, co Ty. I ta wszechogarniająca miłość bezwarunkowa otacza wszystkich, cały ten krąg ludzi przy tym stole wigilijnym. I nie tylko. Roznosi się na cały świat, do każdej istoty żyjącej. Poczuj to. Poczuj to całym sobą.
I zapamiętaj to doświadczenie. Wspaniale. Zostawię cię z twoimi przyjaciółmi. Jeszcze parę minut. I gdy powrócę, popłyniemy dalej w tej podróży. Wspaniałej podróży. Jednej, jedynej. Przyszedł czas pożegnania. A więc zróbcie to, jak najwspaniale potraficie. Pięknie. Powoli widzicie, jak towarzysze waszej wieczerzy odpływają. Odpływają w nieskończoność. Daleko, daleko przed siebie. Znikają.
Zostajecie sami. Całkowicie sami. Za moment, gdy kliknę palcami, wrócicie do tej rzeczywistości, w której zaczęliście tę podróż.